Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Po ponadmiesięcznej przerwie wracamy do gry i podążamy za naszym Minotaurem. Aż dziwne, że ja pamiętam, co się stało, ale tak, to jest nasz fejkowy Minotaur, który musi kogoś tam ratować i chyba to była jego rodzina. To jest w ogóle wow, że ja to pamiętam. No, ziomeczku. No, Gościu, co łapał ode mnie won.
Over here. It's me, Leandros, the friendly Minotaur in the bushes. Don't be afraid. It's not the real Minotaur. It's only me, You came. I was sure I'd fight alone.
I'll stand with you, Leandros. No matter what happens today, Amara will be proud of her father. I see you're still a Minotaur.
I faced many of the Greek world's deadliest warriors in this mask. Granted, I was just there to distract those warriors with my roars and threatening gestures so they could be ambushed and stabbed from behind. But wearing it makes me feel brave.
Podoba mi się ta maska, niech ją nosi.
And you look it. It would be an honor to fight alongside the mythical Minotaur.
Yes, yes! Moo!
Don't do that.
Myślę, że Minotaur miał raczej...
Must be they're underground. With hooves and heroics. We shall save them.
No, to było bardziej męskie.
But Zakros is well defended. How should we proceed?
We charge!
Lecimy od razu. Jesteśmy prawdziwymi facetami. Ale gościu kostkę wyjął. Tak sobie pomyślałem tylko, czy on nie zdechnie. Ale pomyślałem, chuj kurwa, jak chcę się napierdalać. Nie chcę mi się skradać, nie lubię się skradać. Ja wolę od razu od frontu lecieć i szarża. Co najwyżej. No wejdź mi tu.
I should try to stay out of sight.
Kogoś tam od razu czwóreczką sobie zatłuc. I jeszcze jedna czwóreczka. Żeby on mi tylko tam nie zdechł. Kundla zabijamy. Tego zabijamy. Tego zabijamy. I mi się czwóreczka skończyła. To napierdalamy ich normalnie. Nie jesteście dla mnie żadnym wyzwaniem. Śmiecie. Chodźcie tu gnoju. O, ryczy ten Minotaur. Wracaj tu. Nie będę za tobą ganiał. I tak umrzesz. Wszystkich was to czeka. Żadnej litości. Zdychać, gnoje. Leżeć, psy. Nie no, nie są wyzwaniem, nie są słabsi ode mnie. Niskie levele mają. Ale sobie to muszę ściszyć, bo to mam za głośno.
Dobra, widzę, że Minotaur się też tam fajnie bawił. Chodź tu. Leżeć. Suko, nie podnoś się. Na bombę, na główkę. Czy na coś tam.
Found her.
Found her, to znaczy, że znalazłem jego rodzinę tutaj? No chyba nie bardzo. A może? Ja nie widzę żadnych kości. A nie, są jakieś chyba. Nie, coś tam leży.
No, please.
O, tutaj.
I've been quiet. I haven't cried.
Take cover! I'll find you when I know it's safe.
Thank you, thank you, thank you.
Jaki fajny bysio! Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj się ludzi wkłada. Dobra, lecimy dalej, tam słyszę jeszcze jakieś krzyki. Jeszcze ktoś tam jest.
My thanks.
Dawaj, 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 żeby oni go nie zabili.
Don't you dare.
Nie. Nie chcę mi w niego rzucić, szkoda. Gin, gnoju. Zdechnij, że się. Już. Wyprowadź Amarę z Zarkos. Okej. Czy tu jeszcze ktoś przeżył? Nie bardzo widzę. Zjadłem coś fajnego. Mam te... No. Wafle kukurydziane pod biurkiem, więc zjem po tym odcinku.
You saved me.
Well,
<gasps> Is that the Minotaur?
show her.
Father? You're the Minotaur?
Maybe don't tell your mother.
I waited and waited and... You weren't going to leave me here, were you? You were just working on your plan to save me, right, Pater?
Of course, I was always coming for you. I just needed to find something first.
The people who took you. If there's anything you overheard, anything that could help me stop them.
While I pretended to sleep, their leader spoke at a meeting place in Kydonia. I wrote down all the masked men's whisperings. Hopefully something in here will be useful to you.
My friend, we're heading to my wife. She keeps a vigil for Amara at the Warrior's Rest. Come with us. See the gift you gave. Our family, together.
After you.
Amara! Amara! You're alive!
Mother!
My family. You did this?
No thanks to that coward you call a husband.
No, that's not...
Quiet! Give the true hero the reward he deserves.
Yes, of course, my love. No one's ever won the prize of Pefka. Everyone who's died facing the Minotaur has had their drachmae go in the vault, growing year by year. And now, a tiny but well-earned portion of it is yours.
Thank you for a tiny portion.
Of course. Less taxes, reasonable operational expenses, and I'll make sure all of it reaches your boat, Misthios. You've earned it. <laughs> Oh, and one more thing. No more masks.
Pefka is no longer safe for us. Freeing Amara will bring repercussions from people who are not known to be forgiving. But we're alive, and whatever future we have, we have it only because of you.
Be safe.
Dostałem tą maskę? Chcę być Minotaurem. <gasps> Mamy maskę Minotaura. Uj, to nawet na wyższy. Uuu. Ale bysior ze mnie teraz. Podoba mi się to. Ten pancerz mogę zmienić na lepszy? Niby mogę, ale to gównianie wygląda. Ten jeszcze jest w miarę fajny. Ale ten odsłania, ten wygląda fajnie, pancerz nieśmiertelnego na 36, więc niedługo go założymy. To? Nie, to też jest słabe. Ten wygląda fajnie. Nie podoba mi się jakoś ten barani róg, ale poza tym jest ładny. Okej, czciciele kosmosa. Idziemy najpierw tutaj jeszcze do Kowala. Zobaczmy, czy Kowal może mi coś ulepszyć. Ulepszanie. O, hełm na przykład ulepszmy. To by się przydało, bo ja tego hełmu nie chcę wymieniać zbyt szybko, bo mi się bardzo podoba. Chcę pograć sobie Minotaurem. Gdzie są hełmy? Tu są hełmy. Tu jest mój hełm. Brakuje mi skóry. Okej, więc teraz tak. Nie sprzedaj. Znaczy sprzedaj też. Sprzedaj wszystkie to. A, to drogo. Dobra, to sprzedaj. Rozmontuj, okej. Dobrze, czyli pod rozmontuj. Lecimy z tymi wszystkimi pancerzami. Trzeba to wszystko porozmontowywać. Potrzebujemy mieć plus minus 200, 230 skóry, jeśli dobrze pamiętam. Więc troszeczkę to zejdzie. Ale skóra to jest w ogóle jedyny materiał, którego jest w tej grze mało. No poza tym to wszystko jest wystarczająco. To wygląda fajnie, korona.
Dobra. Powinno wystarczyć. Zobaczymy teraz. Hełmik ulepszy, tak. No, dużo pancerza nie daje, ale fajnie, że w ogóle jakiś plusik.
I'll see you later.
Okej. Pójdźmy sobie synchronizować jeszcze. I za chwileczkę zobaczymy, co tam dalej. Może to z tym czcicielem albo coś. W ogóle podobała mi się ta misja, szczerze. Mimo to, że robili nas cały czas w chuja, no to mamy tą maskę Minotaura. Ogólnie to było takie nie najgorsze. Fajnie było zrobione. Na pewno jak na questa pobocznego to jest fajna misja. Wiecie, te questy poboczne w tej grze mogły być zrobione tak masz i się udław, nie? Ale one są moim zdaniem tutaj naprawdę fajnie zrobione. Dobra, tutaj ktoś jest. Bandyty? Nie, chyba zwykli ludzie. Nie wiem. Nie mogę im nic zrobić. A, to są ci nasi odważni.
So when did you run away? 30 seconds after us or 20?
I don't run.
No. Dobra, są ci twardziele. Więc teraz wchodzimy tutaj. Się synchronizować. Nie odpaliłem sobie stopera w ogóle. No trudno. Synchronizacja. Ładny widoczek, ładny, nie powiem. Podoba mi się. Zobaczmy sobie tę misję. Wiedza Sfinksa. To brzmi fajnie. A to jest Odyseja. A dobra, to jest Odyseja. Dobra, Odyseja to są główne misje. To jest jeszcze dziewictwo. Dobra, to wiedza Sfinksa. To sobie to zróbmy. To wygląda fajnie. Beocja. Beocja jest na górze. Beocja jest tutaj. W ogóle przydaje się wiedza z jakiegoś Total War'a, czy ogólnie z historii. Na historii też miałem bardzo szczegółowo omówioną Grecję, więc ogólnie historia w liceum jest zajebista, polecam wszystkim. Bardzo mi się podoba. W ogóle nagram chyba cały film o tym, jak to jest chodzić do szkoły, do liceum dla dorosłych. Południe, jezioro.
Tu jest jezioro, czyli na południu. Tu gdzieś. No dobra, no to weźmiemy sobie konia i lecimy. Będzie trzeba tam dalej coś synchronizować też, żeby później było wygodniej. I pamiętajcie koniecznie o zajrzeniu w opis, bo tam pojawił się chyba mój kanał motoryzacyjny, z tego co wiem już. Więc wbijajcie f1prezes, jeśli komuś się nie chce klikać, zostawcie koniecznie suba i bądźcie czujni, bo niedługo wlatuje Q&A, jakoś na weekend chyba. No jutro już jest piątek, więc muszę to zmontować na dniach. Jeszcze miałem zrobić streama na ten kanał. Oj, nie ma czasu, jak się zajmuję dwoma kanałami. W ogóle moja dziewczyna miała ostatnio napad w Żabce. Przejebana sytuacja. No, w artykule jest napisane na internecie, że policja szybko dojechała na miejsce, bardzo szybko. Najpierw była ochrona, którą wezwała od razu w trakcie napadu, a równo z ochroną przyjechałem, kurwa, ja, tylko że oni stanęli bliżej, więc no, mieli bliżej do drzwi, żeby dojść, nie? Ale tak naprawdę policja była jakieś 10 minut po mnie, więc no super policja, naprawdę, bardzo szybko byliście. W sensie nie narzekam, żeby nie było. Jak gościu uciekł, więc nie mieli co się aż tak spieszyć, patrole były na mieście, 8 nieoznakowanych radiowozów jeździło wtedy, mój policjant mówił. I no, gościu wpadł po godzinie, więc sprawa szybko poszła. No i tyle, nie? Dobrze go złapali. Sprawa dla mnie jest zamknięta, oczywiście wiadomo. Jest tam robota policyjna i tak dalej.
I need to talk to him. Move.
No ale najważniejsze, że ona jest cała, no i to się liczy, nie? Dobra, idziemy. Zobaczmy, co tu będzie. U, fajnie to wygląda. Dzień dobry.
He must be the one. The lair of the Sphinx. Impressive.
Oh my, a Misthios!
What are you doing here?
My name is Gorgias, and I have spent my life researching the past of Viotia and the Peloponnese.
I'm looking for the other half of this amulet.
Ah, yes, I know of items like this. I was seeking a piece similar in size.
Where is it?
Unfortunately, my apprentice was the one tracking down its final location in Locris. He went to retrieve it, but never returned.
I will do everything I can to find your missing apprentice.
I appreciate the help, Misthios. I am very worried about my Pibos.
Where was your apprentice heading?
We heard rumors of a sighting near the tomb of Menikefs in Viotia.
What was Pibos looking for?
There was a cave discovered that might contain items of great significance. I sent him to validate the claims before I made the journey myself.
Don't worry. I'll find out what happened to Pibos.
Okej. Spójrzmy. Przebywa w Beocji spalonych ruin. Równin, sorry. Północno-wschodniej. Północ, wschód. To ten pytajnik. Nie widzę tu żadnego grobowca, więc to musi być to. Dobra, no to się przebiegniemy. Chyba nawet nie będę wzywał konia. No nie widzę go tu nigdzie. No, przebiegnę się. Co mi szkodzi, nie? Jakiś spacerek bliziutko. No, to idziemy. O, Ateńczyki się biją z dzikiem. Fajnie, fajnie. No może pomogę. Ucieka. Tchórzliwy dzik. Leżeć. O nie! Nie chciałem! Sorki. <laughs> Naprawdę nie chciałem.
He's over there.
No dobra, idziemy po niego. I zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia. W ogóle zaginął. Jest 200 metrów od swojego nauczyciela. Faktycznie zaginął. Po prostu mógł powiedzieć, że dawno go nie widziałeś. To jest jakaś łapka. Zabij zwierzę alfa. Coś go chyba zjadło. Tak? Tak.
The creature that killed Pibos must have eaten the amulet.
Oj, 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 prawie całe życie mu zeszło. Leżeć, cichotku.
These pieces fit together perfectly. This must be the key.
Chodź tu. Lwico, będziesz moja. To ciekawe, że ten... No ty gnoju, że ten lew miał to przy sobie. A ty za co? No dobra, umrzesz. Zginiesz za to. Mogłeś zostawić. To się też dla ciebie bardzo źle skończy, kolego, panie Archerze. Leżeć, kundlu. A, on wytrzymały. Po co mu tyle życia? I tak umrze. Teby. O, ciekawie.
Pamiętam, jak na historii mieliśmy biegi maratońskie. Nie pamiętam już, o co tam dokładnie chodziło, ale grupa żołnierzy, to sobie o tym poczytajcie, bo ja nie pamiętam dokładnie. Grupa żołnierzy przebiegła kilkadziesiąt albo kilkaset kilometrów tylko po to, żeby chronić chyba Aten albo właśnie maratonu. Którejś z tych. Nie pamiętam właśnie czego dokładnie, ale miałem to omawiane na historii w trzeciej klasie w zasadzie, dla mnie pierwszej, więc fajna ogólnie historia, sobie tam posprawdzajcie, zaktualizujcie sobie tą wiedzę. O, expa dostałem. Warto było. Ciekawi mnie, czemu ten lew miał w ogóle część tego amuletu przy sobie. No, panie kolego, czy ty też nie żyjesz?
The statue! It's gone.
Co się stało?
It must only work at night. I should come back after dark.
Czemu on nie żyje? Ciekawe. To jest w ogóle zagadka. No dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.